A tak poza tym to jeszcze Szetan dostał okulary. I to prawdziwe okulary. Znaczy powiedzmy prawdziwe. Mam jeszcze jedne okulary. Tylko niestety żaden koń poza szatanem w to nie wejdzie. <laughs> Więc takie. I skoro są te właśnie rzeczy, to na pewno w najbliższym czasie będę robić zamówienie ze strony Glaszewca, żeby zamówić parę elementów metalowych, które mi po prostu brakło. Tu są same te takie tego typu. No po prostu. A jeszcze to. Bo się po prostu wszystko mi pokończyło. Więc jeżeli przyjdzie paczka Glaszewca, otworzę z powrotem zamówienia na sprzęt i tym podobne, więc możecie się szykować na takie coś. Albo na wodze? Znaczy nie wodze, na uwiązy. Albo coś tego typu. Ale spróbuję zrobić jeden uwiąz dzisiaj. Może coś się uda. Zobaczę, jak to wygląda.